Na naszych oczach dzieje się rewolucja. Upadają całe branże, w ich miejsce powstają nowe. Upowszechnia się najtańsza, najczystsza i najbardziej demokratyczna energia. Polska w tej rewolucji odgrywa ważną rolę. A precyzyjniej mówiąc, jesteśmy na drugim miejscu na świecie. Wyprzedzają nas tylko Chiny. I wszystko byłoby świetnie, gdyby nie Francuzi. W imię swoich interesów chcą zablokować nasz rozwój. Czy opowieść o bateriach może w ogóle być pasjonująca? Nazywam się Krzysztof Mazur. Witajcie na kanale o geoekonomii, czyli rozkminach o Polsce i świecie. W tym odcinku opowiem Wam o tym, jak Francuzi, wykorzystując nowe rozporządzenie Unii Europejskiej, chcą zakilować produkcję baterii w Polsce. Pod znakiem zapytania stanęła więc przyszłość branży wartej ponad 38 miliardów złotych, odpowiadającej za prawie 3% naszego eksportu. Ta branża w ciągu najbliższej dekady miała w Polsce wzrosnąć jeszcze czterokrotnie. Jest więc zatem o co się bić. Wcześniej jednak narysujmy kontekst. Osobiście jestem wielkim entuzjastą baterii. Uważam, że one wyznaczają trendy we współczesnej gospodarce. Dlaczego? Bo definiują wielką rewolucję, która dzieje się na naszych oczach, a o której chyba ciągle często nie myślimy i ciągle sobie jeszcze jej nie uświadamiamy. Najtańszą, najczystszą i najbardziej demokratyczną energią w świecie jest energia słoneczna. Nie wymaga wycinki lasów, jak palenie drewnem, nie wymaga wielkich nakładów pracy, by wydobyć ją spod ziemi, jak w przypadku węgla. Nie wymaga drogich i skomplikowanych technologii, nie budzi też lęków społecznych jak atom. Wreszcie, nie wymaga wikłania się w skomplikowaną geopolitykę jak gaz czy ropa. Rodzi tylko dwa problemy. Jak tą energię słoneczną zamienić w prąd i jak ją potem przechować. Tanie panele fotowoltaiczne i tanie baterie sprawiły, że właśnie te dwa problemy rozwiązaliśmy. Popatrzcie na ten wykres, bo jest on kluczowy dla mojego myślenia i dla tego odcinka. Na świecie jest wiele cudownych technologii. Pytanie jest zawsze jedno: jak drogie jest ich zastosowanie? A tu widzicie, że baterie właśnie przekroczyły kluczową barierę, barierę ceny. Koszt akumulatora litowo-jonowego w ciągu 27 lat spadł o 97%. To oznacza prostą drogę do masowej produkcji i wejścia pod strzechy. Na wykres pokazujący cenę produkcji baterii trzeba nałożyć drugi, pokazujący cenę produkcji paneli fotowoltaicznych. Proszę bardzo. Widzicie tą czerwoną strzałkę w dół? W ciągu dekady cena prądu z paneli fotowoltaicznych spadła o 89%. I żeby była jasność, tu nie ma kalkulacji dopłat do fotowoltaiki, tych rządowych programów Mój Prąd i te sprawy. To jest wyłącznie wyliczenie pokazujące spadek kosztów danej technologii, czyli mówiąc wprost, jak tania stała się produkcja paneli fotowoltaicznych. Te dwa wykresy pochodzą z artykułu jednego z moich ulubionych analityków, Noaha Smith'a.
Stawia on tezę, że obecna dekada w innowacjach nie zostanie wcale zdefiniowana przez komputery, smartfony czy sztuczną inteligencję, jak często się mówi, ale właśnie przez baterie. Dlaczego? Bo platformy cyfrowe, które definiowały poprzednią dekadę, nasyciły już rynek. Z odcinka o smartfonach wprost wynika, że raczej należy spodziewać się ograniczenia big techów niż nowego Facebooka czy Google'a. A co do sztucznej inteligencji, to ma ona ciągle sporo barier do pokonania, zanim rzeczywiście odmieni naszą gospodarkę. A baterie? One właśnie mają swój złoty czas. Ten rynek globalnie rośnie 100% rok do roku. Pokażcie mi inną branżę, która jest tak rozgrzana. W Polsce wszystko jest ideologiczne. Jesteś za OZE, to na pewno jesteś zwolennikiem wszystkich głupot wygadywanych przez Gretę Thunberg.
How dare you!
Tylko zwróćcie uwagę, że Tesla powstała w 2003 roku, gdy Greta dopiero się urodziła. Amerykańscy inżynierowie, do których dołączył potem Elon Musk, po prostu skapowali, że gdy spadnie cena produkcji paneli i baterii, to czeka nas rewolucja. Na dachu swojego domu instalujesz panele. W garażu masz magazyn energii. W dzień go ładujesz, w nocy z magazynu ładujesz baterię w samochodzie. Nie potrzebujesz płacić 5 dolków za galon ropy, ba, jeżdżąc po mieście nie potrzebujesz w ogóle stacji benzynowych. Robi się przestrzeń dla nowych producentów samochodów elektrycznych, no a stare koncerny samochodowe i naftowe mają gigantyczny problem. Do tego geopolitycznie Saudyjczycy przestają dyktować warunki Amerykanom na Bliskim Wschodzie. Widzicie? Jednym słowem, rewolucja. I to właśnie zobaczył Elon Musk, inwestując w Teslę. Nie potrzebował do tego zachęt Unii Europejskiej ani przekonywania Grety Thunberg. Dlatego bardzo Was zachęcam, żebyśmy wyszli mentalnie z naszego grajdołka. Przestali alergicznie reagować na dziejące się zmiany z obawy, że zaraz każą nam jeść robaki. Analizujmy raporty i zobaczymy, co z nich wynika. Na przykład raporty amerykańskiego think tanku Rocky Mountain Institute. Link do jednego z nich znajdziecie w opisie. To jest kopalnia danych, które pokazują, że ta rewolucja się dzieje na naszych oczach. To globalny wykładniczy wzrost zainstalowanych paneli fotowoltaicznych, sprzedanych samochodów elektrycznych i baterii. Tutaj widzicie globalne moce energii słonecznej, które podwajają się co 2-3 lata, a pojemność magazynów energii podwaja się każdego roku. Tak, nie przesłyszeliście, wzrost jest 100% rok do roku. I nie, nie jest to wyłącznie trend widoczny na bogatej globalnej północy, bo regulacje unijne i ideologia. Tu widzicie wzrost zainstalowanych farm fotowoltaicznych w Brazylii i Maroko oraz paneli fotowoltaicznych w Wietnamie i Indiach. A w ogóle Azja elektryfikuje się na potęgę, bardziej niż Europa i Stany.
Patrząc na te globalne trendy, można uznać, podobnie zresztą jak Noah Smith, że magazyny energii to kluczowy produkt kolejnej dekady. Złoty Graal, o którego wszyscy się biją. Wokół baterii powstają zupełnie nowe przemysły. Stare wywracane są do góry nogami. Elektryki dobijają stare koncerny samochodowe. Stacje ładowania wywrócą za chwilę rynek stacji paliw. Drony zmieniają pole walki. Hulajnogi, rowery elektryczne i autobusy rewolucjonizują transport w miastach. Bez baterii nie rozwinie się segment robotów codziennego użytku. Trwają prace nawet nad elektrycznymi statkami i samolotami, choć to raczej melodia przyszłości. Wszyscy dyskutujemy dziś o tym, jak sztuczna inteligencja może zmienić nasz świat, ale nie widzimy, że baterie właśnie to robią. Jak mawiał Wayne Gretzky, dobry hokeista jest tam, gdzie jest krążek, a wielki hokeista jest tam, gdzie krążek za chwilę się pojawi. Jak chcecie znać trendy przyszłości, śledzić krążki współczesnej gospodarki, wspierajcie nasz kanał. Niech rośnie jak fotowoltaika w Wietnamie. A moim patronom niezmiernie mówię Ban Tat Tuyet. To po wietnamsku znaczy jesteście wielcy. No dobra, to teraz trzeba zacząć to nasze rytualne polskie narzekanie. Jak to nasz kraj jest państwem z dykty i znowu przespaliśmy kolejną rewolucję, bo nie dostrzegaliśmy, gdzie zmierza krążek. A tu niespodzianka! Bo tak się składa, że już na etapie pisania strategii odpowiedzialnego rozwoju, czyli gdzieś w 2016 roku, dla wszystkich myślących ludzi w administracji stało się jasne, że ta rewolucja nadchodzi. Sam pamiętam, że jak pracowałem w Ministerstwie Rozwoju, to baterie były jednym z głównych tematów. Bardzo cisnęła na ten kierunek zwłaszcza Jadwiga Emilewicz. Zaczęto jeździć po świecie i szukać producentów, którzy mogliby zbudować u nas swoje fabryki. I tak ściągnięto do Polski LG Energy Solutions, firmę z Korei Południowej. Przy okazji pozdrawiamy serdecznie generała Parka i twórcę Hyundai'a, bo to kolejny koreański globalny czempion, który pojawia się na naszym kanale. W ten sposób pod Wrocławiem powstała największa w Europie fabryka baterii litowo-jonowych, która zatrudnia ponad 7000 ludzi. Produkuje baterie dla takich marek jak Audi, Ford, Porsche czy Renault. Za tą inwestycją przyszły kolejne. Inna koreańska firma Enchem zdecydowała się na budowę fabryki i instalacji do produkcji litu w Kobierzycach i w ten sposób Dolny Śląsk zaczął być naszym zagłębiem bateryjnym. Przyniosło to swoje efekty. Tu widzicie, jak rośnie eksport baterii z Polski od 2018 roku. A to może Was zaskoczyć. Struktura polskiego eksportu. Baterie są drugim największym po częściach samochodowych naszym produktem eksportowym. 10 miliardów dolarów rocznie. 2,76% polskiego eksportu. Jak widzieliście, to nie wydarzyło się samo. To efekt aktywnej polityki państwa połączonej z trafnym wyborem sektora. Staliśmy się potęgą w produkcji baterii w ciągu raptem 5 lat. No to jest niesamowite.
Oczywiście powiecie, że to znowu FDI, że znowu ściągamy kapitał z zagranicy, a nie tworzymy własnych marek. I macie rację. Dlatego równolegle na poziomie Ministerstwa Rozwoju robiliśmy wszystko, żeby w tym nowo powstającym sektorze było również miejsce dla polskich firm. Rozumieliśmy, że nie od razu będziemy konkurencją dla LG, no bo oni zaczęli inwestować w baterie gdzieś w latach 90., więc trochę mieliśmy do nadrobienia. Ale kawałek bateryjnego tortu możemy im wyszarpać. Mało kto w Polsce wie o istnieniu mechanizmu IPCEI, Important Projects of Common European Interest. Komisja Europejska powołała go do życia w 2018 roku, żeby wspierać duże projekty inwestycyjne w kluczowych sektorach przyszłości. Między nami mówiąc, powołała go dlatego, że skumała, że Chińczycy i Amerykanie na potęgę wspierają swój przemysł, na co nie pozwalają europejskie zasady niedozwolonej pomocy publicznej. Więc IPCEI to jest taka trochę wyrwa w systemie, żeby móc wspierać własny przemysł w świecie, gdzie bez sensu umówiliśmy się na to, że my naszemu przemysłowi pomagać nie chcemy. Chociaż robią to wszyscy inni na całym świecie. No nic. Anyway. Gdy usłyszeliśmy, że planowany jest IPCEI dla sektora bateryjnego, zgłosiliśmy od razu do niego Polskę. Dzięki temu polskie firmy mogły zaistnieć w europejskim łańcuchu dostaw właśnie w sektorze bateryjnym. W wyniku dość długiego i skomplikowanego procesu selekcji okazało się, że nasze rodzime firmy mają szczególne kompetencje w obszarze recyklingu baterii, który to obszar będzie gigantycznym wyzwaniem środowiskowym, no i biznesowym dla całej branży. Zwłaszcza dwie polskie firmy okazały się tu szczególnie mocne: Eneris i Elemental Holding. Ta druga dzięki IPCEI dostała dotację w wysokości 73 milionów euro na budowę pierwszego zakładu recyklingu baterii na skalę przemysłową. Ostatnio nawet widziałem newsa, że chyba właśnie otworzyli ten zakład w Zawierciu. Podsumowując, w sektorze baterii nasze państwo było jak Wayne Gretzky. Dobrze namierzyło trend. Wykorzystało swoje instrumenty do przyciągania dużych graczy z zagranicy. Tym razem byli to głównie Koreańczycy, bo Amerykanie, co ciekawe, przespali rewolucję w bateriach. Przełożyło się to wyraźnie na nasz eksport. Staliśmy się drugim globalnym producentem. Weszliśmy również do europejskiej sieci IPCEI, żeby polskie firmy nie były w tym nowym sektorze tylko podwykonawcami. W sumie całkiem nieźle rozegrana partia szachów. Więc przychodzi Francja i chce wywrócić stolik. Od 2023 roku w Unii Europejskiej obowiązuje specjalne rozporządzenie bateryjne. Chodzi w nim o to, że producent ma obowiązek informowania o swoim śladzie węglowym, czyli ile wyemitował CO2 w procesie produkcji. Komisja Europejska właśnie doprecyzowuje dyrektywy wykonawcze do tego rozporządzenia. I tu właśnie pojawia się trik. Otóż ślad węglowy według projektu przeforsowanego właśnie przez Francję będzie wyliczany wedle miksu energetycznego kraju, w którym dana fabryka się znajduje, a nie, jak wcześniej zakładano, według kraju produkującego przedsiębiorstwa. A nasz miks energetyczny jest koszmarny.
Spójrzmy na mapkę, którą w tym kontekście przywołał Andrzej Krajewski. Ciemny granat to paliwa kopalniane, jasny niebieski elektrownie wodne, czerwony atom, żółty OZE. Popatrzcie na Polskę i na Francję. Który kraj ma więcej złowrogiego granatu, a który świeci atomem na czerwono? Teraz już rozumiecie, jak jednym prostym trikiem prawnym Francuzi, sami będąc ważnym producentem baterii, chcą zniechęcić inwestorów zagranicznych do budowy kolejnych fabryk w Polsce i ściągnąć ich do siebie. Dlatego właśnie na alarm bije Polskie Stowarzyszenie Nowej Mobilności oraz Puls Biznesu. Jakie wnioski płyną z tej historii? Jest ich trochę, więc po kolei. Skończmy z tym naiwnym myśleniem o Unii, gdzie interesy narodowe nie występują i wszyscy tylko chcą zrobić nam dobrze. Nie. Baterie to jest kolejny przykład, że Unia to jest po prostu przestrzeń twardej gry interesów. Wcześniej widzieliśmy to na przykładzie branży transportowej. Jak polskie tiry zaczęły zdobywać zachodnie rynki, to od razu pojawiły się europejskie regulacje dotyczące zatrudnienia pracowników, żeby obniżyć naszą konkurencyjność. Dlatego skończmy z tym bezsensownym przerzucaniem się. Albo euroentuzjaści, albo eurosceptycy. A gdzie jest taki zdrowy eurorealizm? Czyli chcemy być w Unii, ale po to, żeby twardo bić się o nasze interesy. Skończmy z równie naiwnym myśleniem, że jak zmieni się w Polsce rząd, to pewne strukturalne napięcia znikną. No właśnie nie znikną. W sektorze baterii mamy rozbieżne interesy z Francją, bez względu na to, kto dziś jest u nas premierem. Więc cała ta narracja, że jak przyjdą jedni, to nam wszystko odblokują, a jak inni, to nam wszystko zabiorą, to wszystko nie trzyma się kupy. Strukturalne napięcia po prostu nie znikną. Nauczmy się też grać w taką samą subtelną grę, w jaką gra Francja, czyli wykorzystywać dyrektywy wykonawcze dla własnych interesów. W tym celu musimy jako państwo wzmocnić swoje kompetencje w tym obszarze. Ja po prostu nie rozumiem, jak będąc 20 lat w Unii, skąd pochodzi dziś większość polskich regulacji, ciągle nie mamy porządnego państwowego think tanku, który monitoruje takie procesy. Mamy Ośrodek Studiów Wschodnich, który monitoruje Wschód, mamy Polski Instytut Ekonomiczny, który monitoruje gospodarkę. No, najwyższy czas na państwowy ośrodek, który będzie monitorował to, co się dzieje w Brukseli. Kolejna lekcja i kolejny wniosek to energetyka. To jest dzisiaj nasza największa kula u nogi. Nawet jeśli tym razem zablokowalibyśmy Francuzów, to problem pozostanie. Wszystkie globalne koncerny liczą dziś ślad węglowy. Za chwilę ich polscy podwykonawcy nie będą w stanie sprzedać im swoich produktów, bo w ich miksie jest za dużo węgla. I dotyczy to wszystkich, nawet małego producenta soków z Łącka, który sprzedaje swoje soki do dużych sieci handlowych. On też już dziś musi policzyć swój ślad węglowy.
I historia baterii świetnie pokazuje, że Polska nie będzie się dobrze rozwijać, gdy jedno ministerstwo będzie przyciągało dużego producenta z Korei, a drugie ministerstwo w tym samym czasie będzie wyrzucało miliardy na elektrownię węglową w Ostrołęce. Kompletny brak koordynacji. Transformacja energetyki od 10 lat posuwa się po prostu zbyt wolno. I dziś widać, że to nie jest kwestia żadnej ideologii, tylko to po prostu jest biznesowa konieczność. I na deser. Ciągle wraca na tym kanale temat dobrego rządzenia. Jak widzieliście na liczbach, gdy rząd miał dobre rozpoznanie trendów bateryjnych, to udało się w 5 lat stworzyć od zera sektor, który dziś waży 3% naszego eksportu. Gdy zabrakło sprawnego lobbingu na poziomie Brukseli oraz sprawnej transformacji energetyki, okazuje się, że cała ta praca może pójść w piach. Chcesz grać w geoekonomię? Potrzebujesz sprawnego państwa.